Real Gangster Crime. No, trochę pograłem, no i trochę nawet przegapiliście, więc tak, po prostu nie przejdę Molotow, Kokstaj, Molotow, kto się pytał. I coś to mogą być reklamy, więc spokojnie będę zapauzował, jeśli to będą krótkie reklamy, bo to będzie przerwa na reklamy. X D. X D. Ej, to naprawdę, będę miał każdej chwili łapkę w dół, to nie będę nagrywał przez dziesięć dni. Naprawdę, więc... U, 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 u. Przepraszam, przepraszam. Trochę się się poruszyłem. Bo nie przepraszam, więc zobaczycie. Ej, dlaczego ja mam no internet? Halo, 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 centralo. Ej, chyba będzie od nowa, więc... Koksu, koksu dał. Czy mogę kopnąć kogoś z buta? To mogę najlepszą broń na świecie. O, patrzcie, jak można przeskakiwać. Uhu. Przegapiliście tutaj, ja... Ja, okej, więc zobaczcie. A dobra, dobra, co nie będzie tak od nowa. Ale jest no... No dla... Nie będę nagrywał takiego złego. Jak coś, to ja tego używam gnój na filmach. Really? To wygląda. Czekajcie, przerwałem. Okej, sorry, że trochę widzieliście reklamy, ale no wiecie, jak to jest. Zobaczcie, raid on the, on the, on the dealers. Aha, czyli idzie do dealerka, juhu, do dealerka. Bo dealerek oszukuje coś, zabić jego grupę i samego jego. Może tutaj... Jak coś to chyba Real Gangster, Real Gangster Crime, przed było Gangster Crime, nie wiem. Jeżeli chcecie, żebym nagrał z Gangster Crime albo z Real Gangster Crime dwa, to Real Gangster Crime dwa, to może jak przejdę Real Gangster Crime. Jak coś, to ten Gangster Crime, Real Gangster Crime i Real Gangster Crime dwa to stworzył ten, ten sam twórca, więc to musi być prawdziwe. No niech to stary wrak! Jeszcze tylko tyle metrów.
Dobra, wychodzimy z auta. Patrzcie. Czas na light of dears. Take, take here if you ask it for this. O mój Boże, o mój Boże, nie, nie, nie! Czekaj, Boże. Sorry, ale trochę mi mikrofon spada. Dobra, koniec pauzy. Eee, Czas ich zabić. No chyba, że prędzej mnie zabiją. Sorry, chyba ja ich zabiję potem, no, włączę, włączę, więc to czekajcie. Okej, jak mówiłem, najpierw ich zabiję, a potem. Okej. No i to... O, eju! Upgrade. Hating the Racer. Dobra, S P, dobra, już to widzę. A to ja teraz. Pirate Resistance, Explosion Resistance. To jest Fire Resistance. I Melee Resistance. To jest, to jest Corrosion Resistance X. Chyba by mógł to liczyć. Liczyć jakieś milion. Spend skill points. To chodzi. Dobra. Chodźmy. O, to jest jakiś alert. Jo, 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 jo. Ju. Co takiego? Co takiego? Czy ja będę musiał... O nie, reklama, no! A, jeszcze zapomniałem was przeprosić za to, że nie było wczoraj w gry żadnego odcinka. Po prostu nie miałem czasu. Dobra. Z buty, bo będę mógł atakować z innego buta. Czekajcie, ja... Yy, sorry widzowie, ale przez to, że musiałem wyczyścić pamięć, to tak muszę zacząć od początku. Ja za chwilę kogoś chyba uderzę z buta, no. Dobra, więc czekajcie. Pała, pauza, no i... Słuchajcie, bo ja nie wiem, co ja zrobiłem, czy ja teraz robię nową misję, czy tą starą. Dobra, chyba nową. E, dobra, uciekamy. Dobra, jednak tak uciekamy. Tak uciekamy, ja się nie pytamy. No to mam przesrane. Z policją nie ma żartu, nie ma żartów. E, przepraszam.
Akurat teraz musiałem się po prostu, no wiecie, włączyć strzelanie. Okej, daj. Dzięki za samochód, elo. I zaraz trochę krwi. Trochę krwi jeszcze jakiej. Dobra, uciekamy poza miasto. Sorry, ale nie zrobimy tej misji, wariacie. Sorry, gabor, gabory. Ej, ja mam dwie gwiazdki, ale pytanie, czy trzy z gry, czy jednak z policjantów? Policja! Uj. Ja już myślałem, że umarłem. No i zobaczcie, jak ja mam daleko, jak ja mam taki... Sorry, a jak widzicie, wyłączył się mikrofon, albo jak słysz, słyszeliście jakiś... Już. Dobra, czekamy na moście. E, ty też mogę, atak też mogę atakować z buta. X D. Jak tak już się ruszę palcami, to trochę mnie jeszcze boli. Ej, ale dlaczego policja nie goni kogoś strzelającego do złodzieja samochodu? Halo, no dobra, no może to oni sobie myślą, że to legalnie, bo halo, okej? Ale jak koło policji to jest debilstwo jakieś. Sorry, to powiedziałem debilstwo, ale po prostu musiałem. Mm. Dobra, więc czterysta ileś tam metrów, no i będziemy na miejscu. Jesteśmy gangsterami! Okej, to będzie delivery. O, tylko kozak motor, to ja to rozumiem. Je, jedziemy, a, au, a, auto, auto. Hej, you, no jestem głupi.
No nie no, no dopiero co mnie goniła policja, a teraz co? Jak to? Znów mnie gonią. E, dobra, to chyba znów chwilę potrwa. Nie. I nie. Uciekłem przed policjantami. Jeżeli będę musiał znów uciekać... No zobaczcie, jeszcze, jeszcze mam policję. Tak. Jeszcze mam psów. X D. Ja mam nadal policję, no. Co ja mam zrobić, żeby ich zgubić? Dobra, zgubiłem policję, jeszcze... Jeszcze chyba... Chyba się nie obejdzie bez strzelaniny. No nie no! Nie, to jest przesada! Czekajcie. Pauza. Pauza, no! Czekajcie. Dobra, musiałem ich zabić, ale niestety tylko zabiłem jednego, a drugiego zgubiłem, no i już go nie ma, no jeszcze policja po raz, po raz sto dziewięćdziesiąty czwarty mnie goniła. E, ambulans przesiada się. Ja myślałem, że będę miał kolejnego wroga na ogonie. A tutaj jaja jakieś. X D. To jakieś... Dobra, wreszcie wy... Siatka? Dobra, uciekaj. No nie! Zapauzowałem, bo myślałem, że umrę, a tutaj takie jaja, że po prostu... Jaja. Po prostu nie, po prostu nie udało się. Ale jest. No dobra, więc chyba tą misję zrobimy na następnym odcinku, więc... Więc... Pa, pa! Pa, pa.